Czy granie w hack and slash ma jeszcze sens? Czy ten gatunek może nam nadal zaoferować jakąś świeżość i frajdę? Na kanale na pewno pojawi się więcej materiałów o Path of Exile. Za to teraz, na początku, chcę się skupić na swoich pierwszych wrażeniach i opowiedzieć Wam przede wszystkim o różnicach, jakie zaobserwowałem w porównaniu z Diablo cztery. Przy czym chciałbym skupić się na tych, które dotyczą systemu walki oraz rozwoju postaci. To, moim zdaniem, na początku zdecydowanie najważniejszy temat do poruszenia, a jest o czym mówić. Zacznijmy od systemu walki. Będę mówił z perspektywy casuala hack'n'slashowego, czyli kogoś, kto lubi pograć w ten gatunek, lubi pograć w endgame, jeśli ten ma coś ciekawego do zaoferowania, nie lubi powtarzania tych samych rzeczy bez wyraźnego powodu czy określonej gratyfikacji i niekoniecznie śledzi wszystkie patchnoty, nerfy, które dzieją się niemalże co chwilę. Myślę, że takie zarysowanie profilu gracza jest istotne, zwłaszcza w tym gatunku gier. Mam nadzieję, że dzięki temu będzie Wam łatwiej podjąć decyzję o tym, czy zagrać już teraz, no czy może czekać jeszcze ponad rok, bo w to, że w Path of Exile dwa nie zagracie wcale, nawet do siebie nie dopuszczam. No to zacznijmy od walki. W Path of Exile dwa walka jest w tym momencie trudna i łatwa. Jest trudna, kiedy trafiamy do nowej lokacji, która mniej więcej odpowiada nam poziomem, ale jest łatwa, kiedy skupiamy się na ekspieniu i kiedy mamy dobrze rozwiniętą postać. Ale w tej łatwości jest haczyk. Nadal bardzo łatwo i bardzo szybko jest zginąć. W zasadzie wystarczy często jeden, może dwa błędy krótko po sobie i już jesteśmy na ziemi, mogąc kliknąć jedynie w przycisk, żeby odrodzić się na checkpoincie. Nie ma też żadnych większych kar za śmierć, nie tracimy expa, sprzętu czy złota. Za to podobnie jak w Soulsach potwory wracają do życia, z wyłączeniem bossów, bo ci respawnują się dopiero po wczytaniu nowej instancji mapy. Gdybym miał opisać dwoma słowami, jak walczy mi się z pomiotami w Path of Exile dwa, powiedziałbym, że wolno i strategicznie. Spróbujmy więc przeanalizować system walki w Path of Exile dwójce krok po kroku. Wolna i strategiczna walka. Jasne, w późniejszych etapach, zwłaszcza w endgame, dostajemy całkiem sporo wrogów do ubicia i być może nie każdy nazwie to wolną rozgrywką, ale mimo wszystko ja mam takie uczucie. Każdy ma jakąś rotację umiejętności na swojej postaci, czyli rzuca czary lub bije umiejętnościami w jakiejś określonej kolejności. Debuff do obrony rzucony na wroga, później na przykład rozlanie smoły pod jego nogami czy kopytami, a na końcu podpalenie. Możemy mieć oczywiście kilka różnych rotacji na jednym bohaterze, zwłaszcza na bardziej zaawansowanym etapie gry. Jednak nadal mam uczucie, że to my narzucamy tempo w tej rozgrywce.
Rzadko trafiali mi się wrogowie, którzy się bardzo szybko poruszali albo którzy wymuszali ode mnie jakieś większe zagęszczenie ruchów. Z Diablo jest trochę inaczej. Gra jest dynamiczniejsza, potwory biegną na nas dużo szybciej, już na wcześniejszych etapach gry. Do tego są dość ruchomi. Wiecie, w Diablo ma się wrażenie, że wrogowie są wszędzie, są bardziej dynamiczni. Nie wiem, czy tak jest faktycznie, czy tylko mi się wydaje w odniesieniu do Path of Exile dwa. Za to wiem, że jak mi stuknie pierwsze pięćset godzin w Path of Exile dwa, to będę mógł to początkowe wrażenie zweryfikować i na pewno dać wam znać. Jeśli zaś chodzi o rotację umiejętności, uważam, że Diablo jest dużo bardziej ograniczone w tym temacie. Oczywiście, że taka rotacja jest. Może być nawet tak samo zaawansowana jak w Path of Exile. Nie jestem tylko pewien, czy oferują realnie tak samo dużo możliwości. Inspirowana Soulsami czy Souls-like'ami walka. Walka z mobkami to jedno, ale bossowie to zupełnie inna para kaloszy. Jak doszedłem do bossa pierwszego aktu, to po prostu poczułem, że okej, coś jest na rzeczy. Dopiero boss drugiego aktu, czyli Jamanra, to był moment, w którym pomyślałem, oho, jest inaczej. Bardzo mnie to ucieszyło, bo lubię wyzwania bossowe, to znaczy lubię gry, które opierają się na tym, że boss to rzeczywiście jakiś solidniejszy przeciwnik do pokonania i nie tylko dlatego, że jest bossem i zajmuje dużą część ekranu, ale dlatego, że wyróżnia się na tle wszystkich napotkanych dotychczas wrogów. Przykładów takich gier jest całkiem dużo. Za te główne przykłady niech posłużą Cuphead i Elden Ring lub dowolna część serii Souls. W skrócie, nie ma lekko. Możecie wycinać wszystkie mobki na mapie, ale jeśli nie zrozumiecie, jak i czym uderza boss oraz jakie ma słabości, no to będzie źle. Tak więc w przypadku Jamanry musiałem stoczyć pojedynki bez większego przygotowania, gdzie zrozumiałem, że potrzebuję ochrony przed błyskawicami oraz szybkiego i efektywnego D P S-a, którego będę mógł zadawać przy dużej ilości uników. Po tym jak się odpowiednio ubrałem i przygotowałem, ubiłem bossa. Chciałbym powiedzieć, że bez problemu i że było lekko ostatecznie, ale to i tak była dość długa i przede wszystkim wymagająca walka. A Diablo? No sami wiecie, jak jest Diablo, jeżeli w Diablo żeście grali. Bossowie są super wizualnie, no przepiękni są, mają fajne umiejętności, bardzo często dobry voice acting. Jednocześnie bardzo ciężko nazwać mi ich wymagającymi. Jasne, mocno biją, mają fazy podczas pojedynków, ale w porównaniu z Path of Exile dwa, uwierzcie mi, po prostu jest dużo łatwiej. W żaden sposób nie znaczy to, że jest gorzej, po prostu jest inaczej.
Dodge roll. Beczka zamiast evade, czyli odskok. Kolejnym aspektem jest dodge roll versus evade, czyli odskok z Diablo. W przypadku PoE jest to bardzo dynamiczna gra rolem. W zasadzie grając na padzie używam go niemal cały czas. W Diablo również jest podobna mechanika, tylko że nie ma rolla, a jest evade, czyli odskok i działa inaczej. Ma dwa ładunki przed krótkim cooldownem, a ponadto, i to istotnie wpływa na rozgrywkę, postać jest wtedy nieśmiertelna. Te mechaniki, mimo że dla kogoś postronnego mogą wydawać się niemal bliźniacze, w rozgrywce wymuszają zupełnie inne zachowania na graczu. W Path of Exile dwa chcę niemal bez przerwy używać rolla. Roll, atak, atak, roll, atak, atak, roll, roll, atak. Mniej więcej coś takiego i bez przerwy za każdym razem. W Diablo musimy używać trochę innej taktyki z uwagi na to, jak działa tamtejszy dodge. Mówię tutaj za siebie, ale dodge'a używam, gdy naprawdę muszę uciekać, a do tego wiem, że będę wtedy nietykalny. Używanie rolla w Path of Exile dwa jest dla mnie dużo bardziej integralną częścią każdej jednej walki, bez niemal żadnych wyjątków. Jeśli chodzi o skille, czyli umiejętności bohatera, to w Path of Exile dwa jest ich dużo więcej i zdają się być bardziej zróżnicowane. W PoE jest mechanika oparta na orbach, które zbieramy w trakcie grania. Orby mają różne poziomy i pozwalają nam odblokowywać umiejętności na tych właśnie różnych poziomach. Niektóre są lepsze, gorsze, ale ogólnie jest ich całkiem dużo. Do tego dochodzi osobne drzewko umiejętności dla broni. Mam tutaj na myśli na przykład kusze, łuki, buławy i tak dalej. I każde z tych drzewek jest drzewkiem osobnym, które tak samo można odblokowywać tymi samymi orbami. Powoduje to, że w pewnym momencie mamy dużo odblokowanych umiejętności i możemy nimi żonglować w naszym buildzie. Jest to powiązane z tym, że ilość umiejętności, które możemy sobie przypisać, jest ograniczona. Do tego wszystkiego dochodzą jeszcze umiejętności do tych umiejętności, takie, które modyfikują ich działanie. I podam tutaj przykład. Jednym ze skilli jest ściana ognia. I taką umiejętnością, którą możemy sobie dodać do ściany ognia, jest na przykład przedłużenie działania, albo wzmocnienie efektu płonięcia, albo dwadzieścia procent szybciej rzucamy to zaklęcie, albo umiejętność zadaje znacznie więcej obrażeń, kiedy mamy ponad dziewięćdziesiąt procent many. Rozumiecie już? Tych opcji jest cała masa i w dodatku dla każdego skilla możemy wybierać inne.
To niesamowicie potężny i bardzo angażujący system. Jednocześnie nie jest przytłaczający i to mnie zaskoczyło najbardziej. Uwierzcie mi, że kombinowanie z różnymi skillami jest nie tylko przystępne i wspierane przez samą grę, ale jest przede wszystkim bardzo, bardzo przyjemne i satysfakcjonujące, bo bardzo szybko możemy zmienić te gemy, przypisać nowe przyciski, skoczyć w nową rotację, którą chcemy testować. To się dzieje natychmiast. Niemal całkowicie unikamy tutaj zapytań w necie typu Sorceress Best Build P O E dwa, bo po prostu twój build jest prawdopodobnie całkiem dobry i nie ma żadnego powodu, żebyś go zmieniał. No i w tym miejscu nie mogę tego powiedzieć o Diablo cztery. Myślę, że tam zapytania typu best build są dużo bardziej powszechne, bo postać rzeczywiście możemy skopać. No i w Diablo cztery jest inny system, bo oparty na aspektach i gemach, ale myślę, że to już temat na zupełnie inny materiał. Z drugiej strony, co warto wspomnieć, reset umiejętności jest dużo tańszy w Diablo cztery, a to gigantyczny plus. A więc to nie jest tak, że Diablo cztery nie zachęca do próby budowania własnych buildów, bo jak najbardziej zachęca. Sprint. W jednym z ostatnich patchy zmienił się również system kolizji dla gracza, że tak to nazwę. A wiecie czemu? Dlatego, że wprowadzono sprint. Trzeba być czujnym i uważać, kiedy używamy tego sprintu, bo możemy wpaść w solidne tarapaty. Działa to tak, że kiedy korzystamy z niego i wpadniemy na przeszkodę środowiskową, na przykład drzewo, no to mamy stun, czyli mówiąc inaczej, postać wpada w oszołomienie na jedną mniej więcej sekundę. Kiedy jednak sprintując wpadniemy na wroga, to ten stan, czyli oszołomienie, jest dłuższe i wynosi około dwóch do trzech sekund, a to bardzo, bardzo dużo i nieraz w tym czasie możemy oglądać ekran odrodzenia od checkpointa. Tak więc najbezpieczniej jest wykorzystywać sprint do biegania po rozległych terenach na mapie i to takich, które już wcześniej odwiedziliśmy. To bardzo ciekawa i jednocześnie świeża dla Path of Exile dwa mechanika. Ciężko więc na razie powiedzieć coś więcej poza tym, czy się podoba, czy nie. Skalowanie wrogów i mapy. Jeśli chodzi o mapy, to te w Path of Exile są ciekawe, różnorodne, pomysłowe i generowane losowo. Oczywiście ta losowość jest umowna, oparta na ziarnie. Jeśli chcecie poznać więcej szczegółów, to serdecznie zapraszam do odcinka o losowości w grach, który znajdziecie na moim kanale. W ogóle powiedziałbym, że grając w Path of Exile i mając się skupić na mapach, tym jak wyglądają, jaki mają klimat, zwłaszcza w poszczególnych aktach, pokusiłbym się chyba o stwierdzenie, że wygląda to podobnie do Diablo dwa. I to to, co najlepsze w Diablo dwa. Nie chcę wchodzić w szczegóły, żeby nie psuć wam zabawy. Jestem przekonany, że jeżeli graliście w Diablo dwa, czyli najlepszego hack and slasha w historii do tej pory, no to widząc akty w Path of Exile dwa poczujecie słodki smak nostalgii. A jeśli nie graliście w Diablo dwa, to wiedzcie jedno, jest dobrze, powinno się wam spodobać. Dodatkową kwestią jest losowe generowanie poziomów. W P O E dwa działa dość klasycznie, chociaż z wyjątkami. Lokacje się nie skalują, co oznacza, że jeśli jesteście na przykład w akcie trzecim i wrócicie do pierwszego, to potwory będą słabe, będą szybko ginąć i nie dadzą niemal żadnego expa. Diablo cztery ma inny system. Ma stałe, zawsze te same lokacje i brak losowości podczas ich generowania, a także pełne skalowanie wrogów i po ograniu kilku postaci przez kilka sezonów nadal nie mogę do końca dostrzec plusów tego rozwiązania. Jeśli nie pamiętacie lub nie wiecie, w Diablo cztery po prostu jest tak, że jak wbijecie nowy poziom, to wrogowie wokół was również ten poziom wbijają. Mówiąc delikatnie, trochę ciężej jest poczuć potęgę swojej postaci i rzeczywisty progres. A nie oszukujmy się, w hack and slashach czasami dokładnie tego potrzebujemy. Elastyczność tworzenia. Od początku tego materiału opowiedziałem wam sporo o tym, jak się gra w Path of Exile dwa, zwłaszcza w porównaniu z Diablo cztery oraz o tym, jak się buduje swoją postać. Chciałbym jeszcze poruszyć temat, który moim zdaniem całkowicie przesądza o tym, w który tytuł gra się lepiej. A chodzi mi o elastyczność w tworzeniu postaci. Kiedy tworzycie postać i kiedy tworzycie i odkrywacie kolejne umiejętności, a później dodatkowe orby, które wam te umiejętności rozbudowują i dodają jakieś ciekawe i widoczne od razu cechy, to możecie poczuć czystą frajdę. Mam ogromną radochę z tego, że buduję postać dokładnie tak, jak chcę i mam do tego ogromną liczbę zmiennych, które mogę dowolnie użyć. Uwielbiam to, że mogę zbudować na przykład maga, który będzie chodził z buławą jako główną bronią. I to nie jest tak, że to nie ma sensu. Będzie miało sens, jeśli o to zadbacie. W P O E dwa dostępne jest coś takiego jak drzewko umiejętności pasywnych. A wiecie, ile ma umiejętności? Oficjalna strona mówi coś takiego: licznik skilli pasywnych to około tysiąc osiemset skilli. Nie wiem, nie liczyłem, być może jest ich mniej, ale uwierzcie mi, zresztą widzicie to tutaj, jest ich cała masa. Aha, i żebyśmy mieli jasność, to są użyteczne skille, które realnie wpływają na rozwój postaci. Okej, nie wszystkie, ale zdecydowana większość, a te nie wszystkie, o których mówię, i tak mają jakiś tam sens. Dodatkowo jest też drzewko Ascendant, które ma dodatkowe umiejętności i które odblokowujemy wraz z postępami w grze. Podsumowując, opcji rozwoju postaci i tego, w którą stronę chcemy pójść, mamy w Path of Exile całe mnóstwo. I zapytam znowu, a Diablo? Drzewko umiejętności jest dużo prostsze i zdecydowanie bardziej liniowe. Są legendarne aspekty, do tego plansza mistrzowska i miejsca na glify.
Nie chcę odbierać Diablo głębi, ale uważam, że w porównaniu z Path of Exile dwa to jest kompletnie inna skala. Do tego Diablo ma dużo agresywniejszy grind, ale chyba każdy, kto gra w gry Blizzarda, o tym wie. No i nie możemy mówić o żadnej elastyczności, gdy chodzi o klasowość postaci, bo to jest całkowicie sztywne. Masz określoną klasę, to używasz określonych umiejętności, broni i tak dalej. Nie ma innej drogi. To też ma swoje plusy oczywiście, ale jednocześnie zawiera wolność w wyborze, kim chcemy grać. W Path of Exile dwa mamy tę wolność przez cały czas, a w Diablo cztery tak długo, jak nie wybierzemy postaci i nie zamkniemy okna wyboru. Za to mówiąc o umiejętnościach, chcę powtórzyć to, co mówiłem wcześniej. W Diablo cztery reset jest tani. Nie podoba się, co stworzyłeś? Zresetuj to i zrób to jeszcze raz. Znowu źle? Nic nie szkodzi. Zrób to jeszcze raz. I w Path of Exile dwa jest to niestety droższe, dużo, dużo droższe, bo płacimy za każdą umiejętność osobno. A wspomniałem wam, tych umiejętności jest dużo. I to wcale nie taki mały mieszek golda. Moim zdaniem to duży minus, na pewno dla mnie, i chciałbym, żeby reset był przystępniejszy. No, ale twórcy mają inne zdanie na ten temat, inne plany i chcą, żeby to działało inaczej. Okej, zobaczymy. Póki co chciałbym na tym poprzestać i nie wchodzić jeszcze głębiej w mechanikę budowy postaci umiejętności, głównie dlatego, że tych informacji jest cała masa. A chciałbym, żebyście wynieśli z tego materiału to, co ważne, bo zarówno Diablo cztery, jak i Path of Exile dwa to bardzo, ale to bardzo dobre gry. Należą do tego samego gatunku, ale są zupełnie inne. Dają graczom zupełnie inny rodzaj swobody w tworzeniu bohaterów i ubijaniu wrogów. Po latach spędzonych z Diablo i miesiącu z Path of Exile dwa mam poczucie, że ta pierwsza gra chce mnie zatrzymać przed ekranem, żebym grindował dużo, intensywnie i jeszcze nie pauzował gry, bo nie ma tam pauzy. Path of Exile dwa trzyma mnie przed ekranem, bo ma tak dobry system budowy bohaterów i walki, że ja nie chcę kończyć rozgrywki. No i ciekawostka, bo nie wspomniałem o tym. Kiedy jesteście na mapie, w jakiejś instancji, a nie w mieście, to możecie pauzować grę. Dowolnie i kiedy tylko chcecie. Walka z bossem? Pauza. Walka z mobkami? Pauza. Potwory przestają bić, świat gry się zatrzymuje, jednocześnie nadal jesteście online i możecie pisać na czacie. Brzmi dobrze? Dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału i mam szczerą nadzieję, że spotkamy się na serwerach w Path of Exile dwa. Jeśli się zastanawiacie, czy warto wydać na ten tytuł już teraz w Early Access pieniądze, a konkretnie sto trzydzieści złotych, Przykro mi, na to wam nie odpowiem. To są wasze pieniądze i róbcie z nimi co tylko chcecie. Ja swoje wydałem bardzo niechętnie, ale absolutnie nie żałuję. I z perspektywy czasu wiem, że na pewno zrobiłbym to jeszcze raz. Do premiery jeszcze daleko, a wgranie w Early Access ma swój urok. Naprawdę jest ciekawie, ciągle są jakieś zmiany, na przykład ten sprint, który był dorzucony dwa patche temu. Nie było sprintu i nagle jest. Polecam. Poproszę również o suba i łapkę w górę, bo to bardzo pomaga w tworzeniu dla Was materiałów i treści. I z góry za to dziękuję. Dajcie znać w komentarzach, czy gracie w Path of Exile dwa, a jeśli tak, no to jak się bawicie. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć!